Przed momentem dostałem przesyłkę od kuriera. Zakupiłem do studia monitor podglądowy. Tu jest przelotka na baterię. Zapłaciłem czterysta złotych, bardzo dobra cena, bo te monitory chodzą bardzo w dużych, są w dużych cenach. No, używane to jest, ale no i tu jest opis i tak dalej. To się będziemy potem bawić. Tu jest osłona przeciwsłoneczna, <clears throat> zaczaskowa. I teraz najważniejsze, może to odstawimy na bok. To jest profesjonalny monitorek. Mm. Dobra, to cholerstwo. Dobra, to na folię. No tak to wygląda, Liliput. Eee, nie, stan naprawdę zadowolony jestem, fajny. Teraz tak, tu są wejścia uniwersalne, A V, B N C. Eee, tu jest zasilanie, jakbyśmy chcieli wykorzystać zasilanie zewnętrzne. Potem tu jest jeszcze zasilanie tego typu, na, na przykład w, w studiu, czy jak tam, żeby nie katować się z tym, tylko na zasilacz. Wejście H D M I, włącznik, i to się bardzo ceni, że jest ręczny, nie jakiś tam włącznik impulsowy. No i tu są z boku nagwinty, od góry nie ma. No i to wystarczająco jest. Widać, był nieotwierany, to jest istotne, nie grzebany inaczej. Także jestem zadowolony. Jeszcze Wam pokażę inne rzeczy, które zamówiłem. Te monitory chodzą w granicach dziewięćset złotych, do ponad tysiąc nawet, ale mówię o nowych. Ten jest używany i tu tak mi się trafiła okazja na O L X-ie. Pan, który to wysłał, naprawdę uczciwy jest, bo wysłałem mu pieniądze naprzód, jak się to mówi. No to to byłoby tyle z mojej relacji, mojego zakupu.
<clears throat> Teraz nagrywamy w automacie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Stabilizacja optyczna. <clears throat> Teraz nagrywamy w manualu. No, moja antena. No i to by było na tyle tych testów. No, ładnie łapie ostrość. Tu jeszcze taki samochodzik. Dosyć fajny. Ładny kolor. Ech. Teraz nagrywamy w automatyce. Powiem tak, że y, bateria, tą, którą dostałem od sprzedającego, y, no lekki brzuch ma. Także będzie trzeba nową baterię kupić. I na tej baterii po prostu nie ma pełnej wydajności kamery, znaczy kolorów, tego wszystkiego. Z chwilą, kiedy kupię baterię, będzie na pewno dobrze, bo na przykład podłączając zasilacz, od razu całkiem inne kolory są i tak dalej. Także to jest spowodowane baterią, ale mimo tego i tak nagrywa naprawdę rewelacyjnie.
No to w tej chwili to jest bardzo daleko. No teraz to już ręcz, z ręki to ciężka sprawa, to jest jeden ze statywu. To jest odległość, ja wiem, w granicach dwóch, trzech kilometrów. Także uważam, że to jest świetny, świetny rezultat.